Ewangelia Mateusza, rozdział siódmy, wersety trzy do pięciu. Ewangelista Mateusz zapisuje takie słowa, które wypowiedział Pan Jezus. A czemu widzisz źdźbło w oku brata swego, a belki w oku swoim nie dostrzegasz? Albo jak powiesz bratu swemu, pozwól, że wyjmę źdźbło z oka twego, a oto belka jest w oku twoim. Obłudniku, wyjmij najpierw belkę z oka swego, a wtedy przejrzysz, aby wyjąć źdźbło z oka brata swego. To jest fragment, który chodzi za mną od pewnego czasu, już od kilku tygodni i tak pomyślałem sobie, że, że jest wart, jego bogactwo jest warte rozpakowania, <laughs> zobaczenia, co jest w środku, co, po co ten fragment został nam dany, po co Bóg e, chce nas pouczyć, dlaczego Bóg widzi za stosowne pouczenie nas co do tego, jak wygląda kwestia napominania. I czy faktycznie samo napominanie jest sednem tego fragmentu. E, jest to jeden z tych fragmentów, które być może są lepiej znane w ogóle z wypowiedzi Jezusa, nawet wśród niewierzących. I dotyka on ważnego tematu, którym jest napominanie, ale też e, nie tylko samego tematu napominania, ale osób napominających i tych, które są napominane. I chciałbym, żebyśmy dzisiaj zobaczyli bogactwo tego fragmentu, chociaż trochę bardziej. I aby jakby rozpocząć, to chciałbym, żebyśmy zadali sobie takie pytanie. Czy Boże Słowo zachęca nas do tego, żebyśmy napominali braci i siostry? I druga rzecz, czym jest to napominanie? O czym mówimy? Odpowiedź na pierwsze pytanie jest definitywnie tak. Boże Słowo zachęca nas do tego, żebyśmy napominali braci i siostry. Jest to zgodne, spójne z nauką Starego i Nowego Testamentu. Bóg chce, abyśmy ratowali jedni i drugich przed trucizną grzechu. Ponieważ grzech jest trucizną. Kiedyś ktoś użył takiego trafnego, e, fajnego porównania, że, że chrześcijanin, który, e, można w cudzysłowie powiedzieć, połyka ten grzech, który, który karmi się grzechem, jeżeli jest faktycznie wierzący, powinien mieć odruch wymiotny, dlatego że człowiek wymiotuje to, co go truje, to, co szkodzi jego zdrowiu, to, co sprawia, że organizm nie funkcjonuje tak, jak należy. I wiemy o tym, że taki odruch faktycznie ludzie mają, ale są sytuacje, w których nawet jeżeli się czymś otruliśmy, nie jesteśmy w stanie poradzić sobie sami. Bierzemy tabletkę, sięgamy po pomoc kogoś, kto jest w stanie to spowodować, ponieważ substancja wniknęła już na tyle głęboko, że nie jesteśmy w stanie sami się od niej uwolnić. Jest dalej niż w, na- w naszym żołądku. I, I Biblia wielokrotnie, raz za razem zachęca nas do tego, żebyśmy baczyli na zdrowie naszych braci i siostr, sióstr w Chrystusie i abyśmy byli na to wrażliwi, żebyśmy dbali o siebie nawzajem, żebyśmy nie byli tymi, którzy są ignorantami w tym, w tym względzie i myślą tylko o sobie, ale żebyśmy myśleli też o tym, w jaki sposób, jeżeli widzę, że ktoś jest chory, mogę mu pomóc, aby był zdrowy.
I czytamy to w takich fragmentach jak na przykład w pierwszym liście do Tesaloniczan, gdzie Paweł pisze: wyzywamy was, was też, bracia, napominajcie niesfornych, pocieszajcie bojaźliwych, podtrzymujcie słabych, bądźcie wielkoduszni wobec wszystkich. Widzicie, tu jest widoczna opieka. Napominajcie niesfornych, pocieszajcie bojaźliwych, podtrzymujcie słabych, bądźcie wielkoduszni wobec wszystkich. Nie jesteśmy jako chrześcijanie sami w Kościele dla siebie. Jakby nasza, nasza, jesteśmy tutaj dani nie tylko po to, żeby zadbać o własne dobro, ale też żeby zadbać o dobro tych, którzy są wokół nas. Dalej, w liście drugim do Tymoteusza czytamy: głoś słowo, bądź w pogotowiu w każdy czas, dogodny czy niedogodny, karć, grom napominaj z wszelką cierpliwością i, i pouczaniem. Z wszelką cierpliwością i pouczaniem. Więc Paweł zachęca Tymoteusza, swojego wiernego ucznia, aby dbał o napominanie i żeby robił to w sposób odpowiedni. To jest rzecz, którą się troszkę później zajmiemy. W liście Judy czytamy: dla jednych, którzy mają wątpliwości, miejcie litość. Wyrywając ich z ognia, ratujcie ich. Dla drugich miejcie litość połączoną z obawą, mając odrazę nawet do szaty skalanej przez ciało. A więc widzimy, że Juda chce, abyśmy ratowali tych, którzy są w opresji grzechu. Że, że widzi to jako rzecz potrzebną, ale też widzi związane z tym niebezpieczeństwa, do czego też pójdziemy, przejdziemy dopiero za chwilę. W końcu w liście do Galacjan czytamy: bracia, jeśli człowiek zostaje przyłapany na jakimś upadku, wy, którzy macie ducha, czy też jak w innych tłumaczeniach jest, wy, którzy jesteście duchowi, poprawiajcie takiego w duchu łagodności. Poprawiajcie takiego w duchu łagodności, nie jakkolwiek. Bacząc każdy na siebie samego, abyś ty nie był kuszony. Znów ostrzeżenie. Napominanie jest ważne, wiąże się z tym niebezpieczeństwo, nie jest to takie łatwe. Ale skoro już wiemy w takim razie, że napominanie jest potrzebne, to czym to napominanie jest? Tak jak wspomniałem wcześniej, jest to chęć niesienia pomocy w miłości, aby ludzie wokół mnie, moi bracia i moje siostry byli zdrowi duchowo. Ta, taka, taka, taka jest definicja napomnienia. Napomnienie to nie jest e, walka z grzechem dla walki z grzechem, jest to troska. Jeżeli słyszymy napomnienie, chciałbym, żebyśmy słyszeli troska. Troska o zdrowie tych, którzy są wokół nas. Troska o to, aby móc im pomóc wyjąć źdźbło czy belkę z ich oczu. I obraz, jaki daje nam Jezus w naszym fragmencie, jest bardzo jaskrawy. A czemu widzisz źdźbło w oku brata swego, a belki w oku swoim nie dostrzegasz? Albo jak powiesz bratu swemu, pozwól, że wyjmę źdźbło z oka twego, a oto belka jest w oku twoim. Obłudniku, wyjmij najpierw belkę z oka swego, a wtedy przejrzysz, aby wyjąć źdźbło z oka brata swego. Masz belkę, masz źdźbło, skutek? Nie widzisz. Skutek jest taki, że nie widzisz. Skutkiem posiadania belki lub źdźbła w oku jest uszkodzenie esencjonalnie ważnego organu w ludzkim organizmie, jakim jest oko. Do czego służy oko? Kto z was chciałby stracić swoje oko? A już nie daj Boże dwoje.
Oko jest tym, co pozwala nam oceniać rzeczywistość, pozwala nam oceniać sytuację, odległość, niebezpieczeństwa, to jak to, co jest wokół nas, faktycznie wygląda. I o czym również często zapominamy, oko pozwala nam oglądać siebie samych w pewnym sensie. To jest w stanie nam powiedzieć, że mamy nogi, czy mamy brudne ręce, czy mamy brudne nogi. W lustrze widzimy naszą twarz, dzięki temu, że mamy oczy, widzimy, jacy jesteśmy. Nie? Więc oko jest, jest niesamowicie ważną częścią ludzkiego organizmu. Jeżeli oko jest upośledzone, bardzo złe rzeczy się dzieją. Jeżeli masz belkę w oczu, w, w oku, nie widzisz jak trzeba i twoja droga jest zamazana. Wyobraźcie sobie sytuację taką, że, że jest to podobne do tego, jakbym jechał autostradą z zamkniętymi oczami. Raz po lewym pasie, raz po prawym pasie. W końcu kogoś zabiję. Albo siebie samego, albo jeszcze innych ze sobą. Nie? Taka, taka jest sytuacja, w której człowiek, który ma belkę w oku, e, próbuje e, właściwie prowadzić swoje życie. Nie? Jeżeli mam belkę w oku, jeżeli nie widzę, jeżeli mój nerw wzrokowy jest uszkodzony, nie jestem w stanie widzieć, czy podążam właściwą drogą. I to jest dokładnie tak, jak działa grzech. Dlatego potrzebujemy wyjmować, dbać, wyjmować te belki, te źdźbła, dbać o braci i o siostry, aby nikt wśród nas nie był z upośledzonym wzrokiem, aby każdy wiedział, jak którędy ma podążać, aby każdy wiedział, jak ma oceniać rzeczywistość, aby każdy wiedział, jak podejmować decyzje, był, był, był w stanie poprawnie ocenić to, w jakiej sytuacji się znajduje. Tak więc moglibyśmy podsumować, że napominanie jest troską o zdrowie duchowe braci i sióstr i jest wyrazem miłości tak naprawdę. Jest wyrazem miłości, troski, jest, e, można powiedzieć, elementem bycia dobrym lekarzem dla, dla, dla braci, dla sióstr, jeżeli możemy użyć takiego, takiej przenośni, który dba o to, żeby oko było sprawne i zdrowe. Innymi słowy, jeszcze raz, operacja na oku jest sprawą poważną. Każdy, kto miał operację na oku, wie, że, że operacja na oku jest sprawą poważną. Jest trudnym, delikatnym zajęciem, które wymaga przygotowania i odpowiednich narzędzi. Nie chcielibyście pójść do kogoś, kto jest kowalem, żeby wam dłubał w oku. Wierzcie mi. Tak więc operacja na oku jest rzeczą poważną, trudną, delikatną i wymaga przygotowania i odpowiednich narzędzi. Jakie są kwalifikacje, jakie są potrzebne, żeby napominać i czy Bóg oczekuje doskonałości, zaraz do tego przejdziemy, ale zastanówmy się nad tym. Wyobraźmy sobie to, że naprawdę operacja na oku nie jest czymś błahym. Operując czyjeś oko niewłaściwymi narzędziami i bez odpowiednich umiejętności można je uszkodzić, pogorszyć sprawę i sprawić, że to oko nigdy nie będzie w stanie funkcjonować tak, jak należy. Są nieudane operacje na oczach. Nie wszystkie operacje na, na oku są tymi, które się udają.
Czego Bóg więc oczekuje od napominającego, zanim będzie mógł napominać innych? I czy napominający powinien być doskonały? To są pytania, które naturalnie z tego wynikają. Skoro ta operacja jest trudna, skoro jest e, niebezpieczna, to jakie kwalifikacje powinna spełniać osoba, która napomina? Jezus mówi, a czemu widzisz źdźbło w oku brata swego, a belki w oku swoim nie dostrzegasz? Albo jak powiesz bratu swemu, pozwól, że wyjmę źdźbło z oka twego, a oto belka jest w oku twoim. Przyjrzyjmy się jeszcze na chwilę, w czym jest sedno tego fragmentu. Sedno tego fragmentu nie jest stworzenie niehipokrytów, którzy zachowują swoją belkę i innym zostawiają źdźbło. Nie? Czyli nie, Jezus nie chce, żebyśmy pomyśleli sobie, o dobra, jest niebezpieczną rzeczą napominać, nie sądźcie, abyście nie byli sądzeni, no to może ja lepiej nie będę napominał, zostawię swoją belkę i zostawię im źdźbło. To nie jest to, czego, co Jezus chce tutaj uzyskać. On chce, aby osoba, która napomina, jak i osoba napominana, były zdrowe. Nie? Taki jest cel tego fragmentu, zwrócenie uwagi. I celem tego fragmentu jest wskazanie na potrzebę poradzenia sobie najpierw ze swoją ślepotą, zanim komuś zacznę operować oko. Jak możecie sobie wyobrazić, chirurg, który nie widzi, nie będzie w stanie zoperować oka drugiej osoby. To jest naturalny wniosek, jaki wypływa z tego fragmentu. I tą ślepotą, o której mówi tu Jezus, jest pycha i duma. I to jest sedno tego fragmentu. Pycha i duma jest problemem w napominaniu. Jest problemem, który e, czy może sprawić, że, inaczej rzecz biorąc, czy może to sprawić, że napomnienie będzie słuszne, mimo że e, wyrażone w niewłaściwy sposób? Jak najbardziej może tak być. A Jezus chce, żeby napomnienia były w Kościele robione w sposób, który powinien być. I mówi, najpierw potrzebujemy zająć się sobą, a później przyjść do innych. Bo pycha i duma nie pozwala nam pomagać innym z miłością, pochylać się nad czyimś grzechem z miłością, z jaką powinniśmy. John Piper powiedział takie słowo: Twój grzech przeciwko mnie jest belką, jednak zanim wykonam operację na tobie, potrzebuję, aby Bóg wykonał operację na moim sercu. Chciałbym, żebyśmy to zapamiętali, to jest cenne zdanie. Twój grzech przeciwko mnie jest belką w oku, ale zanim wykonam operację na tobie, potrzebuję, żeby Bóg wykonał operację na moim sercu. I dokładnie tak jest. Najpierw potrzebujemy wyjąć belkę z własnego oka. Być może do tego wystarczy widelec, zanim weźmiemy pensetę i zaczniemy wyjmować komuś innemu to źdźbło. Jeżeli wyjmiemy tą, to, tą belkę, potrzebujemy też ją zastąpić soczewką Ewangelii. Soczewką Ewangelii potrzebujemy patrzeć ostro. Nie każde oko od razu wraca do ostrego patrzenia. Tak więc jest potrzeba, żeby napominać, ale przyczyną, dla której napomnienie może być nieskuteczne, albo dla której nie, nie, może nie powinniśmy przyjść z napomnieniem, jest pycha i duma. To jest to, co stanowi esencjonalny problem w napominaniu. Pycha i duma. Dlaczego? Zaraz wyjaśnię, bo jest konkretny powód, dlaczego tak się dzieje. I chciałbym jeszcze jedną rzecz powiedzieć na tym etapie.
Proszę, nie myślmy o tym, do kogo na... moglibyśmy to krótkie rozważenie zaaplikować na zewnątrz. Zaaplikujmy to do siebie. Nie? Do siebie. Często jest tak, że myślimy sobie, ja bym, ja bym tego nie zrobił, co tamten by zrobił, co tamten zrobił. Ja bym tak nie upadł, jakby on, jak, jak on upadł. Zaaplikujmy to do siebie. Proszę, nie patrzmy na zewnątrz. Popatrzmy na siebie, na swoją belkę najpierw. To jest najlepsze, co możemy zrobić. Do tego zachęca nas ten fragment. Jacy więc powinniśmy być, aby napominać? Niech pomoże nam ten fragment z Galacjan, o którym już, który już dzisiaj cytowałem. Bracia, jeśli jeżeli człowiek zostanie przyłapany na jakimś upadku, wy, którzy macie ducha, poprawiajcie takiego w duchu łagodności, bacząc każdy na siebie samego, abyś i ty nie był kuszony. Więc Jezus chce nam dać do zrozumienia to. Jeżeli chcesz kogoś napomnieć, nie bądź dumny, nie bądź arogancki, nie osądzaj przedwcześnie, kiedy pakujesz się do czyjegoś życia. Domniemuj dobrego, domniemuj niewinności, miłość wszystkiemu wierzy. Tak możemy to podsumować. Bądź tym, który przychodzi z realną troską, świadom swojego grzechu, świadom tego, że jesteśmy dokładnie na tym samym poziomie, kiedy dwie osoby spotykają się i jedna napomina drugą, w, w Bożych oczach jesteśmy takimi samymi grzesznikami. To, co sprawia, że jesteśmy godni w Bożych oczach, to jest ta sama sprawiedliwość Chrystusa. Więc jesteśmy takimi samymi grzesznikami, tak samo ochronionymi poprzez sprawiedliwość Chrystusa. Nie ma nic, żadnej różnicy, nie ma statusu innego między nami. Tak więc nie bądź osądzający przedwcześnie, kiedy wkraczasz w czyjeś życie, domniemuj dobrego, domniemuj niewinności i miłość wszystkiemu wierzy. Przychodzimy w pokorze. Pokora jest tutaj kluczem. Przeciwieństwem dumy i pychy, które, przeci- które przeciwdziałają temu, abyśmy mogli napomnieć we właściwy sposób, jest pokora. Pokora jest potrzebna, żeby kogoś napomnieć. Nie pokora w słowach. Nie pokora w słowach tylko. Bo czasami jest tak, że mówimy, no tak, my jesteśmy wielkim grzesznikiem i faktycznie tyle rzeczy też nie robimy w swoim życiu, ale nasza postawa kompletnie kłóci się z tym, jak, jak, co mówią nasze słowa. Nie przychodzimy jako pokorny grzesznik, tylko przychodzimy jako grzesznik, który jest świadom swojego grzechu, ale ponieważ Jezus umarł za moje grzechy, e, czuje się już lepszy. Tak jakby nie umarł za brata grzech albo za siostry grzech. Tak więc pamiętajmy o tym. Nie bądźmy dumni, nie bądźmy aroganccy, nie bądźmy osądzający przedwcześnie. Kiedy wkraczamy w czyjeś życie, domniemujmy dobrego, domniemujmy niewinności, miłość wszystkiemu wierzy, ale jeżeli widzimy, że brat jest w potrzebie, pomóżmy mu. Napominanie jest pomocą. Weź belkę lub źdźbło, pomóż mu ją wyjąć. Odchyl jego głowę, przemyj oko wodą. Powiedz mu, żeby nie tarł tego oka do środka, bo sobie to głębiej wbije, tylko żeby to robił na zewnątrz, żeby się tego pozbyć. To jest troska. Jak macie dziecko, któremu coś wpadło do oka, to nie mówicie mu, weź sobie papier ścierny. Tylko staracie się, przynosicie wodę, bierzecie szmatkę, mówi, czekaj, nie ruszaj się, ja, ja będę delikatny, pomogę ci to zrobić, nie?
Kiedy Jezus mówi, nie sądźcie, abyście nie byli sądzeni, bo niestety, niestety, no prawda jest taka, sądzenie jest bardzo mocno związane z napominaniem. Musimy coś osądzić wcześniej. Jezus nie mówi, żebyśmy nie sądzili kompletnie, tylko mówi, napominanie jest rzeczą trudną, zanim osądzisz, zastanów się na pewno, że chcesz to zrobić, ponieważ jest wiele miejsc, w których możesz sobie i komuś drugiemu zaszkodzić. To jest niebezpieczna praca, wymagająca przygotowania, odpowiednich narzędzi. Nie tylko ze względu na pacjenta, co zazwyczaj mamy na myśli, ale ze względu na nas samych. I chciałbym, żebyśmy to trochę rozważyli. Jakie niebezpieczeństwa wiążą się z napominaniem dla nas samych? Jest to niebezpieczne dla naszej duszy, ponieważ naturalnie jako ludzie jesteśmy bardzo osądzającymi ludźmi. Co poprzez to mam na myśli? Jesteśmy ludźmi, którzy, którzy widząc grzech u innych ludzi, traktują to jako... Mm, mogąc wskazać komuś grzech, jesteśmy naturalnie kuszeni ku temu, aby poprzez to siebie postawić na, jako, jako tego lepszego, a tego, który ma problem, jako tego gorszego. To jest nasz problem. To jest zagrożenie związane z tym. Napominanie niesie ze sobą zagrożenie dla naszej duszy, że będziemy się wynosić nad kogoś, a kogoś potraktujemy jako, jako gorszego. Z tego powodu wiele osób w ogóle nie napomina. Jednak Paweł mówi, że ci, którzy są duchowi, powinni napominać. Kim są ci duchowi? To są chrześcijanie, którzy na tyle, na ile to jest możliwe, w pokorze, w oparciu o Ducha Świętego, o Boże Słowo, sprawdzili, że wyjęli belkę z własnego oka, na tyle, na ile byli w stanie. Nie w sposób doskonały. Bóg nie oczekuje od nas doskonałości w tej kwestii. Na tyle, na ile byliśmy w stanie. Sprawdziliśmy, że nie mamy tej belki i że patrzymy przez soczewkę Słowa i Ewangelii i wtedy możemy przyjść, wiedząc, że Bóg też jest z nami, że Bóg będzie wspierał takie napominanie, że to napominanie nie jest na próżno. Mając świadomość tego, że możemy się pomylić, co jest też ważne, nie idąc zaparte. A więc czy to oznacza, że musimy być doskonali? Nie. Skąd wiem i mogę być pewny, że jestem na etapie, na którym mogę napominać? Problemem tutaj nie jest ta doskonałość, problemem tutaj nie jest ta pewność, problemem raczej rzeczami, które są konieczne, żeby to było, jest pokora, słowo, modlitwa, miłość. To są kluczowe rzeczy do tego. Pokora, słowo, modlitwa, miłość. Jeżeli te rzeczy mamy, jeżeli, jeżeli te rzeczy pracują aktywnie w naszym, w naszym życiu, to nie musimy myśleć o tym, czy jesteśmy doskonali, nie musimy myśleć o tym, czy, czy to już jest ten czas, w którym jesteśmy gotowi, tylko czy, czy, nasz, czy nasze skupienie jest na tym, na czym powinno być. Czy, czy, czy ukorzyliśmy się, czy obmyliśmy nasze myślenie w Słowie Bożym, czy modliliśmy się o to, czy kieruje nami szczera, nieobłudna miłość. Gorąca, szczera, nieobłudna miłość do braci i do sióstr. John Piper podał taki fajny przykład, mówi, powiedział taką rzecz, że przeciwko zniechęceniu do napominania mówi, jeżeli ktoś umie pływać, ale nie wie, czy dość dobrze, aby kogoś uratować, to co czyni miłość? To co czyni miłość?
Zapamiętajmy, to, to jest bardzo fajne, wartościowe, że nie trzeba być doskonałym pływakiem, aby nieść komuś pomoc, ponieważ miłość niesie pomoc. Więc Bóg nie oczekuje od nas doskonałości do napominania, ale Bóg oczekuje od nas tego, abyśmy rozważyli to, co Jego Słowo na ten temat mówi i przygotowali się i nie byli, e, nie traktowali tego lekko. Jezus mówi, nie sądźcie, abyście nie byli sądzeni. Mówi, ostrożnie, to poważna sprawa, delikatna operacja, duże zagrożenie. Dołóż starań, aby zrobić to dobrze. Nie rób tego byle jak. Nie rób tego na odwal się. Bądź troskliwy o innych, tak jakbyś chciał, żeby inni troszczyli się o ciebie. Operuj oko innych, tak jakbyś operował oko swoje. Upewnij się najpierw, że twoje jest ok, bo nie możesz zobaczyć, co jest wokół brata, jeżeli swojego nie uleczyłeś wcześniej. Mam nadzieję, że to tak dla mnie, jak i dla was wszystkich będzie ku pożytkowi. Jest to praktyczna rzecz w zborze, potrzebna rzecz w zborze. Amen.